Louvre to jedno z najważniejszych i największych muzeów świata. Znajduje się w sercu Paryża, w dawnym Pałacu Królewskim, którego początki sięgają XII wieku. Jest prawdziwym skarbcem sztuki i historii. Wśród najcenniejszych eksponatów znajdują się światowe arcydzieła, takie jak enigmatyczna Mona Lisa Leonarda da Vinci, majestatyczna Wenus z Milo czy potężna Nike z Samotraki. Louvre to podróż przez różnorodne epoki i kultury, od Egiptu faraonów, przez starożytną Grecję i Rzym, aż po średniowieczną i nowożytną Europę. Imponująca szklana piramida przed wejściem, zaprojektowana przez Ieoh Ming Peia, stała się jednym z nowoczesnych symboli Paryża. Spacerując po rozległych galeriach Luwru, można poczuć ducha minionych wieków i podziwiać geniusz artystów, których dzieła przetrwały próbę czasu.